Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo.
Panie pośle Śliwka.
Panie pośle, naprawdę. Media się przyglądają, młodzi ludzie się przyglądają, należy dać im jakiś przykład zachowania, naprawdę. Szanowni Państwo, przedstawiciel Kancelarii Prezydenta zadawał tutaj pytania dotyczące tego, co służby państwa robią w sprawie kryptowalut. Pan jest prawnikiem, pańska żona również w służbie państwa, więc ma pan świadomość, ile spraw toczy się w prokuraturze. Ile spraw toczy się w prokuraturze dotyczących kryptowalut. Proszę państwa, dane są bezwzględne.
Panie pośle Kanthak.
Od stycznia 24 mamy spraw, które dotyczą kryptowalut 5824. Te sprawy dotyczą polskich obywateli. Wyłudzeń na polskich obywatelach. Tam są realne kwoty. Sprawy, które dotyczą platform, gdzie prokuratura w 107 tylko sprawach dokonała zabezpieczeń na kryptowalutach 29 milionów. Czyje to są pieniądze? Przestępców, którzy wyłudzają te środki od kogo? Od polskich obywateli. Państwo mówicie, że platformy cyfrowe czy platformy inwestycyjne uciekną za granicę, ale państwo polskie ma obowiązek przestrzegać polskich obywateli przed tym, że jeżeli będą inwestować za granicą, czynią to na własne ryzyko. Ale ta ustawa pozwala kontrolować w ramach unijnego rynku podmioty, które są zarejestrowane za granicą, gdzie polscy obywatele inwestują swoje pieniądze. Państwo nie chcecie do tego dopuścić. Nie wiem dlaczego. Mówię tu do posłów Konfederacji i do posłów Prawa i Sprawiedliwości. Pan Bosak powiedział wyraźnie na zamkniętym posiedzeniu i mogę to powtórzyć. Bitcoiny są ryzykownym inwestowaniem. Ryzykownym inwestowaniem. To jest wiedza powszechna na tej sali. Bitcoiny są ryzykownym inwestowaniem. To nie jest forma gry na akcjach na giełdzie, gdzie jest realna firma, która wydaje akcje. Mówimy o wielu kryptowalutach i pan dobrze o tym wie.
Przeczytam państwu statystykę, jak rosną sprawy platform inwestycyjnych, jaki jest wpływ spraw. W 2024 1494, w 2025 1665. To są, panie ministrze, realne sprawy w prokuraturze. A wie pan, że większość z nich jest umarzana? Dlaczego? Bo przestępcy rozpływają się w sieci. Bo nie mamy nadzoru. Kiepską prokuraturę, proszę pana, to widzę, że 8 lat doprowadziło do tego, że ta prokuratura rzeczywiście jest kiepska, ale my ją poprawiamy. Przeczytam panu fragment z jednego raportu. W kategoriach przestępstw kryptowaluty odgrywają kluczowe znaczenie. Jedną z nich są przestępstwa popełniane za pośrednictwem platform inwestycyjnych, w których kryptowaluty odgrywają kluczową rolę jako narzędzie wyłudzania, ukrywania tożsamości sprawców oraz legalizacji środków pochodzących z przestępstwa. Mechanizm tych oszustw opiera się na stworzeniu pozorów legalnej działalności inwestycyjnej przy jednoczesnym wykorzystaniu specyfiki walut wirtualnych, takich jak decentralizacja, anonimowość oraz co do zasady brak możliwości cofnięcia transakcji. Te środki rozpływają się bezpowrotnie. Polskich obywateli. Pan o tym wie, niech się pan nie śmieje z tego, to są poważne rzeczy. Kryptowaluty w tym procederze pełnią przede wszystkim funkcję środka transferu pieniężnego. Ofiary są instruowane, aby zakupiły kryptowaluty, najczęściej tu są wymieniane bitcoiny, Ethereum, stablecoiny, a następnie przesyłały je na wskazany adres portfela cyfrowego. Dla sprawców jest to rozwiązanie szczególnie korzystne, ponieważ transakcje kryptowalutowe są szybkie, globalne i co do zasady nieodwracalne. Brak nadzoru instytucji bankowych oraz ograniczone możliwości natychmiastowej interwencji sprawiają, że po dokonaniu transferu odzyskanie środków przez pokrzywdzonego jest w praktyce skrajnie utrudnione. Wie pan, jak się skończyły upadki giełd kryptowalut? W Stanach Zjednoczonych 3,5 miliarda straty. Państwo musicie do tego podejść poważnie i apeluję zwłaszcza do posłów Konfederacji, bo ich wiedza co do kryptowalut jest ponadprzeciętna, dlatego że kierują oni często swoje projekty polityczne do młodego pokolenia, które jest bardzo często zachwycone inwestowaniem. I musimy odróżnić legalne platformy, kontrolowalne przez państwo instytucje od tego, co dzisiaj mamy na tym rynku. A dzisiaj mamy dziki zachód, proszę państwa.
No to może pan wyda państwowego bitcoina, ale musi pan być w rządzie. Ale proszę mi nie przeszkadzać. Bardzo proste. Jeżeli państwo nie będziecie przeszkadzać, ja już kończę.
Pani poseł.
Martwi mnie bardzo to, że przedstawiciel prezydenta nie odpowiedział na rzecz zasadniczą, na sponsoring przez pewne firmy określonych podmiotów czy udział określonych osób ważnych w państwie w imprezach, które mają ewidentnie lobbystyczny charakter. Może o tym pan powie. Może o tym pan powie, panie ministrze. Ja do państwa apeluję i apeluję także do posłów Prawa i Sprawiedliwości. Zastanówcie się. Słyszymy tutaj, że za 2 tygodnie pojawi się nowy projekt. Widzieliście państwo, jak padały giełdy kryptowalut? W przeciągu bardzo krótkiego okresu pieniądze znikały. W Stanach 3,5 miliarda dolarów, gdy giełda upadła. 22 rok. Proszę, żebyście państwo to sobie sprawdzili. Po co są 3 tygodnie na nową ustawę? Po co? Odrzućcie państwo weto i zabezpieczcie polskich obywateli, bo będziecie ponosić swoją odpowiedzialność, gdy się